Toruńskie Żywe Muzeum Piernika zajęło drugie miejsce w tegorocznym plebiscycie magazynu National Geographic Travel siedem Nowych Cudów Polski. Popularną atrakcję turystyczną z naszego regionu zgłosiła do konkursu Kujawsko-Pomorska Organizacja Turystyczna. W es em esowym plebiscycie rywalizowały trzydzieści dwa miejsca w Polsce, po dwa z każdego województwa. W Kujawsko-Pomorskim wśród nominowanych obiektów znalazły się Bydgoskie Eksplozeum oraz Toruńskie Żywe Muzeum Piernika. Pierwsze miejsce w plebiscycie zajął poznański Stary Browar. W ubiegłorocznej pierwszej edycji plebiscytu wyróżniono grudziądzkie Spichrze. Muzeum Piernika w Toruniu to miejsce, którego goście mogą poczuć się jak w szesnastowiecznej piernikarni. Oferuje interaktywną formę poznawania historii Torunia i piernikarstwa. Odwiedzający mają możliwość wzięcia udziału w wypieku pierników narzędziami i metodami, jakimi przed pięciuset laty posługiwali się toruńscy piernikarze. Szefostwo toruńskiej Odnowy po koncercie Kultu zapowiada, że ochroniarze będą łapać palących w klubie i przekazywać ich policji. Dym z papierosów uruchamia alarm przeciwpożarowy i wyłącza klimatyzację na imprezach. Tak było w trakcie koncertu Kultu. Urządzenia alarmowe włączały się ponad dwadzieścia razy, automatycznie wyłączając klimatyzację i wentylację. W efekcie parno i duszno było nie tylko z powodu mocnych brzmień zespołu Kazimierza Staszewskiego. Ponad trzysta psów, ponad setka kotów, trzydzieści królików i jedna norka amerykańska znajdują się obecnie pod opieką toruńskiego schroniska dla zwierząt. Schronisko jak co roku przygotowuje się do zimy, organizując zbiórki żywności, ale również koców i kołder, informuje kierownik Agnieszka Wiśniewska.
Zaczęliśmy zbiórkę kocy i kołder. Tego w zimę bardzo dużo zużywamy. Pomału ludzie zaczynają nam zwozić. Można też umawiać się z sąsiadami, robić takie zbiórki. Wtedy wystarczy zadzwonić do nas, my pojedziemy i zabierzemy to wszystko.
Potrzebne są koce, kołdry, karma również?
Karma oczywiście, mięso, zboże zakupujemy my hurtowo, ale każda karma gotowa, czyli sucha dla psów, dla kotów głównie puszkowa, każdą ilość przyjmiemy.
W tym roku do schroniska trafiło najwięcej kotów oraz szczeniąt. Dlaczego?
Prawdopodobnie dlatego, że jest w tej chwili zakaz handlu tymi szczeniętami na rynku, a zawsze można było takiemu handlarzowi podrzucić, ale też i znacznie zwiększyła się adopcja tych szczeniąt. Wszystkie szczenięta trafiające do schroniska znajdują domy, bo właśnie skończyło się to kupowanie na rynku, więc to też ma tą pozytywną stronę.
Prawdopodobnie w przyszłym roku torunianie nie będą płacili opłaty od posiadania psów. W tym roku było to dwadzieścia cztery złote. Właściciele, którzy zapłacili podatek, byli jednak zwolnieni z opłat za szczepienie przeciwko wściekliźnie. Obecnie w Toruniu jest zarejestrowanych ponad pięć tysięcy sześćset psów, z czego osiemset pięćdziesiąt zwolnionych z opłaty.
dwudziestego ósmego października mija siedemdziesiąta trzecia rocznica pierwszych straceń na Barbarce. Tego dnia odbędą się tam uroczystości ku czci ofiar egzekucji przeprowadzanych w tym miejscu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przez hitlerowców. Do udziału w obchodach tragicznej rocznicy zaprasza prezydent Torunia Michał Zaleski. Masowe aresztowania w Toruniu w czasie niemieckiej okupacji rozpoczęły się w połowie października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Aresztowano wówczas przedstawicieli polskiej inteligencji, lekarzy, adwokatów, nauczycieli, urzędników, księży czy działaczy społecznych. Byli wśród nich jednak także ludzie młodzi w wieku szesnastu do dwudziestu lat. Wskutek tego życie straciło blisko sześćset osób. Ratowanie zabytkowych toruńskich nagrobków to cel kwesty organizowanej co roku pierwszego listopada przez Urząd Miasta i Towarzystwo Miłośników Torunia na cmentarzu Świętego Jerzego. Do tej pory udało się odnowić ponad dwadzieścia kwater. W tym roku akcja odbędzie się już po raz dziesiąty. Celem zbiórki są nagrobki Adama Jabłońskiego oraz Fritza i Konrada Rabke. Oba pomniki, zadecydowała komisja, są wartościowe artystycznie, należą do tych, które tworzą niezwykły klimat cmentarza Świętego Jerzego. Fritz i Konrad Rabke, ojciec i syn znanej rodziny toruńskich przemysłowców z przełomu dziewiętnastego i pierwszej połowy dwudziestego wieku. Kwatera rodzinna znajduje się w obrębie parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Adam Jabłoński był przedsiębiorcą toruńskim, nie był postacią szerzej znaną w historii Torunia, jednak jego nagrobek, Chrystus niosący krzyż, to jeden z najbardziej charakterystycznych pomników nekropolii przy ulicy Gałczyńskiego. Od przyszłego tygodnia jedynka znów będzie kursować od pętli przy ulicy Olimpijskiej do Motoareny. Tramwaje przestały kursować na Skarpę w połowie kwietnia, kiedy firma wznosząca nową przeprawę przez Wisłę zdemontowała torowisko przy placu Daszyńskiego. Wkrótce, prawdopodobnie trzydziestego października, tramwaje wrócą na starą trasę. Gdyby nie niespodzianki w trakcie budowy, tramwaje wróciłyby na nią pod koniec września. Nowe torowisko na placu Daszyńskiego jest już ułożone, trwają ostatnie prace przy montażu trakcji. Kamil i Michał Kalinowscy, wychowankowie Sokołów Toruń, do niedawna grający w Neście Karaweli Toruń, do końca obecnego sezonu występować będą w drużynie H C G K S Katowice. Przypomnijmy, Nesta Toruń wobec ogromnych problemów organizacyjno-finansowych została niedawno wycofana z rozgrywek Polskiej Ligi Hokejowej, a kontrakty z zawodnikami rozwiązano. Najciekawszymi kąskami na rynku transferowym byli z pewnością utalentowani mistrzowie Polski juniorów, uczestnicy Mistrzostw Świata Juniorów Kamil i Michał Kalinowscy. Spośród kilku ofert bracia wybrali te z Katowic i w poniedziałkowe popołudnie podpisali kontrakty ze śląskim klubem.
Adrian Miedziński zmienił klub, chodzi jednak o Ligę Szwedzką. Miedziak po roku spędzonym w zespole Hammarby Stockholm wraca do drużyny Vargarny Norrköping. Szkoleniowiec Vargarny Peter Jansson jest bardzo zadowolony z pozyskania torunianina. Czytamy na sportowe fakty kropka p l. Dodajmy, to powrót Miedziaka do Vargarny, w której ścigał się w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące jedenastego.